Dzisiaj stoimy tutaj w Porąbce na kiermaszu świątecznym z naszym stoiskiem dla Oliwierka. Do końca zbiórki pozostało nam już niecałe trzy miliony. Oliwierka możemy wesprzeć na zbiórkach internetowych na stronie Się Pomaga i także na naszej grupie aukcyjnej, gdzie można przekazać rzeczy bądź wylicytować na aukcjach.
Na naszym stoisku przede wszystkim znajdziemy piękne, robione ręcznie ozdoby przez uczniów w szkole. Ciasta przepyszne, domowej roboty, wypieki przecudowne, jeżeli chodzi o aniołki, choinki, stroiki świąteczne, nie tylko do domu, bo i na zewnątrz, na groby. Tak samo postarałyśmy się, żeby nie zapominać o tych najbliższych, których wśród nas już na te święta nie ma.
Prezentujemy całe nasze koło, które działa dosyć prężnie i właśnie w tym roku też postanowiłyśmy tutaj uczestniczyć w tym jarmarku i przygotować ciasto świąteczne i pierożki. Pierożki z kapustą i z grzybami, grzyby leśne.